Sport to zdrowie. W kolejce do doktora czeka jeden, dwa, trzy.
Czynnik.
F C Barcelona, piłkarz, który naderwał <laughs> ścięgno.
Co na
Wyjebałem już dużo nowego.
Naderwał czwórkę. Oskar, co naderwałeś?
Czwórkę.
Czwórkę.
For you.
Tutaj jest doktor badający.
Winiara, ty co?
Zrobię ci zastrzyk.
A Winiar, a ty co naderwałeś?
Kolana. No to
<laughs>
Ja obserwuję, czy badania są dobrze prowadzone.
co igłę.
Jestem stąd z urzędu.
Nie. To znaczy, no do stawu.
Aha, i tutaj proszę bardzo, jest diagnoza od gumy.
Tylko żeby ci trochę posmarowało od spodu chrząstkę stawową.
Guma pokazuje, gdzie go boli. Tu. O tu. Tu boli gumę.
No, no tak.
Moje kolanko już po zastrzyku. Tutaj.
Pokaż zajebiście niewygodne krzesło.
O. O.
Czekaj, jak to naciągam?
Zajebiście niewygodne krzesło.
Czy to, czy to jest to? <laughs> Co?
<laughs> Co cię boli, guma? <laughs>
Tak, patrz, jak Paweł pokazał, że jak go tu naciąga, to to go boli.
To jest chrząstka, dawaj. Troszkę będzie bolało, ale mocno. Kurwa masz. Co?
Patrz, czy to to?
I właśnie jak nie jesteś gotowy,
To to cię boli, guma, to cię boli.
Czy, czy to?
Czy to...
Ale nie
To nie ten staw, Gamoniu.
Tak? No ja będę Gdańska, pozdrawiam stąd.
To nie ten staw, mówi.
Ty, ale co ty wziąłeś? Weź kolano, to nie jest
Nie, bo ja jadę po
Weź
kolano.
dzieci do...
kolano, a nie... Weź kolano, nie łokieć, ej!
Weź kolano, to nie jest kolano. Weź kolano, no.
To jest, to, to jest, kol, to jest kolano szampona.
Weź kolano.
To jest kolano galerii zostało.
I to jest kolano, a tutaj co jest? A to co to jest?
Nie, nie. To, to było.
Tyle, ile trzeba,
Tu był bar.
To jest bark.
żebyś zaczął trening.
Co to było?
Kiedy zaczynamy? W poniedziałek czy nie?
To jest bark.
W poniedziałek. No, spokojnie.
O, to jest bark.
Nie dam ci dużo.
Patrz, czy to to?
<laughs> To jest skrzydełko. To?
Kurwa.
Czy tamto?
Nie bój się, guma, kurwa, to jest easy go.
No, easy bond.
Easy call.
Dobrze to jest.
Easy call, easy.
Mówię ci, dobrze doktor robi, nie będziesz nic czuł, kurwa, poważnie.
Nie, nie, nie. Po, po, luźno no.
To nie boli, Paweł, ja mówię ci, ja miałem przed chwilą...
Kurwa, guma to nie boli, kurwa, naprawdę.
Piotr, Piotr, o...
Kurwa, aż sam jestem w szoku, jak mi to robi doktor.
Tak, to nie boli, bo to do stawu wchodzi.
Nie boli, naprawdę, nie boli, kurwa.
Ostatnio, no tak.
Ostatnio, kurwa, nic nie bolało, kompletnie.
No właśnie.
Nawet nie czuć, jak się wbije igła.
Tak.
Nie no, czasami trochę czuć.
Jak się igła wbija, w co się, w co się może wbić igła?
Igła to twoje?
Czasami trochę czuć. Czasami.
Ja mogę